Briefing wideo domu maklerskiego T M S Brokers, piątek dziewiętnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Ja nazywam się Bartosz Sawicki i zapraszam na krótką podróż przez rynki finansowe ze szczególnym uwzględnieniem rynków walutowych. Tradycyjnie rozpoczynamy od, od kalendarza makroekonomicznego. Dziś przed nami cały szereg publikacji, ale tak naprawdę ważna jest jedna, jest to inflacja z, ze Stanów Zjednoczonych. Spodziewany jest silny wzrost wskaźnika C P I na poziomie jego rocznej dynamiki. To znak, że efekty bazy statystycznej będą w kolejnych miesiącach przekładać się na coraz wyższe odczyty inflacji. Inflacja bazowa również powinna wykazać siłę i po, zostać zdecydowanie powyżej poziomu dwóch procent. Warto zwrócić uwagę na to, że w ostatnich dniach inflacja P P I była pozytywnym sygnałem przed dzisiejszymi danymi, ale jednocześnie oczywiście podniosła również poprzeczkę oczekiwań. W każdym razie dane zgodne z konsensusem albo od niego wyższe wspierałyby urealnienie rynkowej wyceny terminu, w którym Fed podniesie stopy procentowe. Obecnie rynek stopy wycenia, że szanse, że dojdzie do takiego scenariusza w czerwcu, wynoszą mniej niż jedna czwarta. My jesteśmy zdecydowanie bardziej pozytywnie nastawieni do ścieżki stóp w Stanach Zjednoczonych. Spodziewamy się, że cykl podwyżek będzie kontynuowany w nieco szybszym tempie. Oczywiście wsparłoby to dolara amerykańskiego w krótkim terminie. Kluczowe poziomy w przypadku kursu euro U S D to jeden dziesięć pięćdziesiąt. W przypadku na przykład U S D J P Y sto piętnaście, czyli tutaj jest dużo więcej miejsca do wzrostów, A U D U S D zero siedemdziesiąt. W przypadku kabla, czyli kursu funta do dolara, ważny poziom to jeden czterdzieści cztery, korespondujący z wczorajszymi szczytami. Warto jednak również zwrócić uwagę na inną rzecz, mianowicie na rentowność amerykańskich obligacji skarbowych. W przypadku amerykańskich dziesięciolatek ubiegły czwartek to świeca młot z bardzo długim cieniem dolnym, która jest zwiastunem wzrostów, tym bardziej, że została ta wymowa wsparta przez objęcie hossy, czyli kolejna świeca obejmuje białym korpusem korpus spadkowy świecy poprzedniej. Silne dosyć wzrosty doprowadziły rentowność powyżej poziomu jeden przecinek osiem procent, ale jednocześnie wzrosty wyhamowały przy linii trendu spadkowego. Wydaje się, że jeżeli tylko tydzień nie zakończy się poniżej jeden przecinek siedemdziesiąt trzy, a najlepiej gdyby zakończył się w okolicach na przykład jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, no to wtedy mielibyśmy szansę na to, żeby wyższe rentowności długu wspierały nastroje na rynkach globalnych, albo odwrotnie, sytuacja techniczna na rynku długu mogłaby być wskazówką, że przed nami również dobry tydzień na giełdach bądź też na rynkach bardziej ryzykownych aktywów, a z drugiej strony zły dla złota i walut defensywnych. Należy pamiętać o tym, że obecnie rentowności amerykańskich obligacji są takim papierkiem lakmusowym, który wskazuje, jak kształtują się nastroje na rynkach. Oczywiście rentowność długu jest również bardzo istotnym kanałem, który oddziałuje na siły walut w myśl koncepcji, że im wyższa jest różnica pomiędzy rentownością papierów skarbowych dwóch państw, tym mocniej powinny zmieniać się kursy walut. Dodajmy jeszcze, że oprócz danych o inflacji, które dzisiaj o godzinie czternastej trzydzieści zostaną opublikowane w Stanach Zjednoczonych, przez cały dzień warto zwrócić uwagę na funta sterlinga, bowiem w Brukseli trwa, a właściwie dzisiaj o jedenastej rozpocznie się drugi dzień szczytu unijnego poświęconego przede wszystkim negocjacjom pomiędzy Wielką Brytanią a Unią Europejską i pozostałymi państwami wspólnoty w sprawie warunków, na których Wielka Brytania miałaby pozostać w, w Unii Europejskiej. Warto tutaj odnotować, że im mocniej zostaną podkopane fundamenty integracji europejskiej i idee stojące za zacieśnianiem więzi pomiędzy poszczególnymi państwami, tym lepsze będzie to dla funta, bowiem przyspieszy referendum, czyli ten okres, w którym ryzyko polityczne i ryzyko Brexitu będzie bardzo wysokie, będzie krótszy, a z drugiej strony również będzie dawało mandat Cameronowi do tego, żeby przeforsował on swoje zdanie, że Wielka Brytania powinna pozostać w Unii Europejskiej na korzystnych warunkach, zarówno w, w walce na poziomie przekonania społeczeństwa do tego, a dodajmy, że oczywiście Cameron jest bardzo popularnym na wyspach politykiem, i z drugiej strony również do zwalczenia silnej wewnętrznej opozycji w obozie torysów, gdzie eurosceptycy w ostatnich kilkunastu, a właściwie kilkudziesięciu miesiącach mocno zyskali znaczenie. Na koniec oczywiście przejdziemy jeszcze do rynku złotego euro P L N. Euro P L N jest dokładnie tam, gdzie kończył ubiegły tydzień, czyli minimalnie poniżej poziomu cztery czterdzieści. Wczoraj mieliśmy kolejny nieudany, trzeci już test poziomu cztery trzydzieści siedem, czyli ważnego wsparcia o charakterze lokalnym. Pozytywne dla złotego jest to, że kolejne odbicia od tych okolic cztery trzydzieści siedem są coraz płytsze. Najpierw kurs wzrastał nawet w okolice cztery pięćdziesiąt, później jak chociażby wczoraj czy dzisiaj tylko o dwa grosze. Tak więc jest to na pewno siła dosyć ewidentna. Spodziewamy się, że solidne fundamenty polskiej gospodarki pomimo deflacji nie pozwolą R P P na obcięcie stóp procentowych. To z kolei powinno sprzyjać oczywiście złotemu, ale złoty nie będzie w stanie zdyskontować tego czynnika, dopóki nastroje na rynkach globalnych będą bardzo zmienne i bardzo chimeryczne. W obecnej sytuacji radzimy zachować dużą wstrzemięźliwość, jeżeli chodzi o, o złotego i albo wygaszać odbicia kursu w kierunku poziomu cztery czterdzieści pięć, czyli do widocznej na wykresie linii łączącej ostatnie maksima, bądź też reagować, i to chyba bardziej bezpieczna strategia, na zejście poniżej cztery trzydzieści siedem. Takim poziomem docelowym w perspektywie kilku tygodni, kilkudziesięciu dni dla kursu euro P L N powinny być okolice czterech złotych i trzydziestu groszy. Dziękuję serdecznie za uwagę, życzę udanych inwestycji. Zapraszam nie tylko do lektury serwisu T M S Nonstop, ale również do e, korzystania z aplikacji mobilnej T M S Nonstop, która dostępna jest zarówno w App Store, jak i w sklepie Google Play, e, czyli obsługuje dwa najpopularniejsze systemy operacyjne e, działające na urządzeniach mobilnych.